<laughs> Jako ciocia dobra rada nie mogę oprzeć się pokusie i przy okazji szykowania posiłku nie powiedzieć parę słów na temat skrobi opornej, która jest właśnie w tychże ziemniaczkach, które są ugotowane na parze i ostudzone, zimne, pokrojone. I tutaj akurat mam po prostu polane oliwą, posypane solą i posypane ziołami, wymieszane. I co skrobia oporna? Skrobia oporna sprzyja redukcji masy ciała, szczególnie tej w okolicy brzucha, tkanka tłuszczowa brzucha, tak ciężka do pozbycia się, wiele osób ma trudności z tym. Zwykle chudniemy fajnie, ale tutaj ta oponka na brzuchu jest taka uparta, no to właśnie skrobia oporna sprzyja redukcji tego, zwiększa odczuwanie sytości, zapobiegając atakom wilczego apetytu, poprawia funkcjonowanie jelit, zapobiega zaparciom, zmniejsza ryzyko kamicy pęcherzyka żółciowego i obniża cholesterol, ten niedobry. Także zimne ziemniaczki, jeżeli lubicie makaroniki, to makaroniki też ugotować i później ostudzić, wsuwać na zimno. A jak ziemniaczki. Także skrobia oporna, nie musimy rezygnować ze wszystkiego. Nie wszystkie karbsy są złe, nie każdy ziemniak zatka nam nos i spowoduje katar i zalepi nam nasze kosmki jelitowe, ale ziemniaczek na zimno. Także widzicie, tu jest bardzo dobra wiadomość dla wszystkich ziemniaczkożerców, bo możemy takie ziemniaczki nawet z domowej roboty majonezem sobie to pomaziać i po prostu wsunąć ze świeżym koperkiem albo natką pietruszki. O matko, aż mi... Ach, ślinka pociekła. No właśnie, także zimne ziemniaczki, namawiam Was. Zróbcie sobie. Smacznego.